Dobry wieczór. Słoneczka moje. Jest to dzisiaj taka próbna e, <clears throat> transmisja z pilotem, z pilotem i zobaczymy, jak to działa. Na żywo, czy to no nie. To chyba można włączać, włączać albo wyłączać. Włączać albo wyłączać. Także jeśli mnie widzicie, to powiem wam tak na gorąco, że po porannych sugestiach, niedługo film nagram, może mi się uda, jak to powinny wyglądać te nasze przebudzanki po porannych sugestiach i odsłuchaniu niestety, ale wiadomości, powiem wam, że no taki raczej no nieciekawie <clears throat> to wszystko wygląda. Powiem wam, że jak słucham to, co się dzieje na tym świecie, to <clears throat> nie to, żeby mnie to napełniało przerażeniem, ale takie coś jak pokazywali teraz pokaz dronów w Hongkongu, jak na niebie robiły misie i tak dalej, i w pokazie wzięło udział tysiąc dronów, to tak sobie pomyślałem, że po tym pokazie wszystkie lecą, no, ponieważ Chiny współpracują z Koreą, z tym, no z Koreą też chyba, z Rosją, to no i też i z Ukrainą. Także część tych dronów poleci na Ukrainę, a część na Rosję. I kto się będzie cieszył? Producenci najbardziej. Producenci tych dronów, nie? Nieważne, kto je kupi, o co walczy, po co walczy. Ważne, że produkcja idzie, że można to sprzedać, są za to pieniądze i, i rosną <clears throat> znowu te kadry tych ludzi, którzy Mącą, <laughs> mącą, mącą nami i, i jeśli się dajemy, nie? Się też ta informacja, że polio, wirus polio jest w ściekach warszawskich, nie? No to jest oczywiście też, żeby się ludzie szczepili, bo wiadomo, szczepionka kosztuje. No i, wiecie, ja już nieraz zastanawiam się w ogóle, czego słuchać, nie? <laughs> Włączasz, koledzy mi mówili, ty słuchaj tego, co jest na, na YouTubie, nie? A słuchajcie, tam takie kabały wrzucają przez tą sztuczną inteligencję, że nie wiadomo, co jest prawdą, a co fałszem. Nie? Ludzie tacy się wy, wypowiadają, jacyś znawcy, yy, ci eksperci, nie? I okazuje się, że oni mówią <laughs> to yy, w zależności kto im płaci, nie? Te, te takie um, recenzje będące um, obiektywną oceną sytuacji panującej na świecie, ale co tu mówić o sytuacji, jak sytuacje też symulują i stymulują ludzie, nie? To jest po prostu yy, gdzieś się dzieje niespokojnie, nie, to żeby na przykład odwrócić uwagę, to zaczynamy w drugim końcu i, i już jest cisza i, i jest, jest spokój. Pamiętacie, nie wiem, czy pamiętacie, ale pandemia była do wybuchu wojny na Ukrainie. Jak wybuchła wojna na Ukrainie, nagle skończyła się pandemia. Nie? Teraz nie chcę nawet prorokować, co to będzie, kiedy się wojna na, na Ukrainie skończy, ale po co to mówię, nie? Otóż słuchajcie, mówię, mówię to po to, żebyście zdali sobie sprawę, na kogo my głosujemy, nie? Za kim my idziemy, nie? Ja wiem, że nie da się zrobić jakiegoś państwa, które by było całkowicie wolne od korupcji, od tego lobbingu, jak to się ładnie teraz nazywa. Cześć, witam Waldi. Pozdrawiam. Jeśli ktoś chce się przywitać, to będzie bardzo miło. I, i piszcie też w komentarzach, co o tym myślicie. Wydaje mi się, że ten lobbying, który jest na świecie, no jest to po prostu coś najgorsze, co może być, a jednak jest to w imię, w majestacie prawa i tak dalej, nie? Że, że to jest wszystko zgodne z zasadami, nie? To, to samo, słuchajcie, co włączacie taki telefon, tak jak ten, i żeby dojść do jakiejś tam e, na przykład e, ogłaszają się, co jest oczywiście kłamstwem jakimś tam tym, darmowe te dla pierwszych stu, nie? I, i po kolei musisz wziąć piętnaście jakichś tam aplikacji, z, odpowiedzieć na jakieś pytania, podać swój mail, swój numer i później cię bombardują tymi mailami, tymi wiadomościami. I, i, i to wszystko, słuchajcie, jest w majestacie prawa, nie? Te kłamstwa, te oszustwa, gdzieś tam na coś yy, się zapisujesz yy, w, w imię yy, jakiejś dobrej myśli, chociaż dobra myśl to jest taka, że nic na tym świecie nie jest za darmo, nie? Nic, kompletnie. Z wyjątkiem no, takiej wiary i tej ludzkiej, ludzkiej, ludzkiego odruchu serca. I tak naprawdę wszędzie w majestacie prawa nas rąbią. Rąbią, aż tylko wióry idą. Nie? I, i słuchajcie, jak złodziej tam ukradnie kostkę masła w sklepie, czy tam coś, czy nawet tą butelkę wódki, to oczywiście tam afera, policja zamykają. A tu ładują nas tak po prostu, że aż przykro na to patrzeć, nie? Tymi kłamstwami i w telewizji, i, i po prostu i w tym, i w, i w tym internecie. Nie? Słuchajcie, tak krzyczeli, jak była ta pisowska telewizja, no bo rzeczywiście tam było kilka stacji, że ten, no te T V P, no nie, to miał PiS, ale Polsat i T V N były niezależne, nie? No, znaczy niezależne. <laughs> Oni ładowali. Teraz, słuchajcie, teraz prawie wszystko wali w jeden kubeł, nie? Nie ma, nie ma tego obiektywizmu, nie? No tam Polsat się chyli na taką, można powiedzieć, niezależną coś tam T V N, bo tam podpadł Tusk Trumpowi, no nie. Ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak niezależny osąd, nie? Wszędzie wchodzą pieniądze.
Prawdę mówię. Prawdę mówię, bo kicham. Napiszcie, co, co o tym myślicie. Czy jest w ogóle szansa, żeby ten świat nawrócić z powrotem na te jakieś prawidłowe tory, nie? Żeby on szedł nie w kierunku tej samozagłady. Słuchajcie, to jest samozagłada. To, co, to, co robimy, te, te filmy, które pokazują tych agentów, nie? Które, którzy zabijają, którzy tak naprawdę te akcje tych grup antyterrorystycznych, te, te sterowanie dronami, że on, bo tam jedzie tym samochodem, to łup, a to, że tam ginie sto osób przy okazji, czy tam pięćdziesiąt, czy dziesięć, to nieważne, nie? Ważny jest cel osiągnięty. Słuchajcie, mordowanie w imię prawa, w imię jakichś interesów. Ja wiem, że dawno powinna być w, w cywilizowanych krajach zniesiona kara śmierci. Bo, bo cóż to jest kara śmierci? Kara śmierci to jest to, że ktoś, czy tam grupa osób wie lepiej od Boga, nie? Czy ten człowiek się zmieni, czy nie zmieni, i skazują go na karę śmierci. Nie? Raz ostatnio byłem na spotkaniu, chłopak miał zabrane dożywotnio prawo jazdy, nie? Czyli tak jakby powiedzieli mu, słuchaj, nie ma żadnego Boga, nie ma żadnej zmiany, że ty się zmienisz, bo ty nie pijesz teraz, bo ty, bo, bo ty wiesz, co ty zrobiłeś złego. Nie, ty już nic nie wiesz. Ja wiem, że on tam musiał parę razy przegiąć pałę, nie, żeby w końcu mu to zrobili, ten dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów, ale czy jest to rozsądne? Nie? Wydaje mi się, że yy, prawo, nie, jako takie państwo, jest to taka machina, z którą w ogóle w ogóle nie można dyskutować, nie? Ten, jeśli ktoś ma władzę i, i tam i te media, to jest, to jest w stanie zrobić wszystko. Nie? To, to co, słuchajcie, no, tutaj chłopakowi zrobili dożywotni zakaz, e, zakaz prowadzenia pojazdów, a ten, ten bydlak, co siedzi w, ku, w Kuwejcie, po prostu wyjechał. Przecież ktoś wiedział, czyj to jest samochód, kto to jest. Nie. I on sobie siedzi gdzieś tam w Arabii Saudyjskiej i po prostu i, i co, i, i śmieje się. Nie? Dlatego nieraz, już wiem, że już są, mam te swoje lata, ale mam ochotę nieraz założyć taką agencję, wiecie, detektywistyczną do przywracania praworządności, nie? Praworządności, nie? Po prostu takiego człowieka powinno się poprzez taką agencję zmusić do powrotu do kraju i odpowiedzialności przed sądem, nie? Za to, że zabił tyle nie, niewinnych osób, nie? Ale o czym my mówimy, jak to się wszystko robi w imię prawa, nie? I, i nazywa się to tak jak Putin, działania, te jakieś tam operacja, nie? To jest pełnoskalowy konflikt, no nie? Tylko jeszcze grozi, że może to jeszcze mo- mocniej walnąć, nie? Ale nie wiem, czy, czy my wszyscy śpimy, czy my po prostu tracimy poczytalność, czy jest jakaś szansa, że ten świat się przebudzi. To jest taki mój apel w, jeszcze w tym starym roku, nie? I napiszcie, kochani, gdzie idziecie na Sylwestra, jak macie zamiar spędzić tego Sylwestra, czy z tymi hukami, petardami, nie? Które naprawdę, no, te zwierzęta po prostu szaleją. A tych zwierząt bardzo dużo mamy. Ja, ja sam byłem przyczyną, e, koledze pies uciekł i, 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 i przejechał go samochód. Nie? Przeprosiłem go, no ale co, psa, psa już nie, nie przeproszę. Nie? To była moja... Nie, nie Sylwester, tylko jakaś uroczystość. Nie? I wziąłem sobie, poszedłem na jarmark, tam od, odstrzeliłem jedną petardę, nie? I, i niestety stało się tak, jak się stało. Nie? Cieszę się, że y, zmieniłem już podejście, nie? Że mogę o tym mówić, y, że nie jest to dobre, ale ile czasu musiało minąć, żeby to zrozumieć, nie? Jak wielu ludzi błądzi, myśląc i będąc przekonanymi, że te ich działania są w porządku, nie? Że tak być powinno. Nie? No, wiele, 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 wiele jest tych tematów. Myślę, że trochę poruszyłem was.
Eee, dzisiaj niedziela, dwudziestego dziewiątego grudnia. Pozdrawiam wszystkich. Pamiętajcie, co, co do tego minionego roku, to wam powiem, że ktoś to pięknie powiedział, że cieszmy się, że ten rok przeżyliśmy, nie? Że jesteśmy żywi, że wchodzimy żywi w nowy rok. Jak jeszcze zdrowi, to jest chwalić, chwalić Pana. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, życzę wam wiary, nadziei, miłości i wszelkich darów, to co sobie tylko wymarzycie, żebyście osiągnęli i żebyście zrozumieli, że tak naprawdę najważniejsze to jest to, co macie tutaj w środku, nie? Że tu jest wasz naj, największy skarb. Tutaj w środku. Nie? Jeśli tu się będziecie czuli dobrze, w porządku, to wszystko na zewnątrz będzie pięknie wyglądać. A teraz zapraszam na spacer. Wyjdziemy na dwór i zobaczymy. Niektórzy nie mogą dzisiaj wychodzić. No to te, też nie wiem, jak to jest z tym smogiem, bo będzie was no, dusić. Ale to osobny temat. Nie jestem dzisiaj przygotowany, żeby, żeby rozmawiać o tym smogu. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie mój kanał. Cześć.